Zazwyczaj plan całego biznesu na rok robię pomiędzy świętami a Nowym Rokiem. A w tym roku nie zrobiłam, bo jestem do tyłu. W tym odcinku blogowym opowiem Ci trochę personalnie, dlaczego jestem do tyłu i co w związku z tym z moim biznesem i co tu się będzie zmieniało, ale podzielę się z Tobą również strategią tworzenia wizji i planu biznesu na cały rok. Taką strategią, którą ja stosuję i którą tak naprawdę rozwijam co roku w coś nowego. Być może pomoże Ci to również zaplanować Twój rok. Witam Cię na blogu Prosperuj jako Coach, gdzie uczę coachów zarabiać pieniądze. No to zacznijmy od tego, dlaczego jestem do tyłu. Kilka tygodni temu mówiłam już o tym, że mam życiowy Armagedon. Wszystko, co się mogło spiętrzyć w moim życiu, to się spiętrzyło w okolicach jesieni i zimy ostatniego roku. No i jeszcze odczuwam rewerberację po tym trzęsieniu. Armagedon składał się z wielu rzeczy, jak choroby, przeprowadzki, śmierci dwóch bliskich mi osób, wprawdzie w mocno podeszłym wieku i to nie było nic niespodziewanego, jednakże potrząsnęły moim życiem i różnego rodzaju zawirowania u całej mojej rodziny i wszędzie wokół. Na tyle mocne, że praktycznie rzecz biorąc musiałam zrezygnować prawie z pracy przez ostatni miesiąc. Odpowiadałam tylko na maile klientów, oczywiście zajmowałam się obsługą obecnych klientów, ale no nic powyżej tego nie robiłam. Musiałam wszystkie swoje plany kreatywne i naprawdę super fajnych projektów odłożyć na później. Najpierw mnie to bardzo frustrowało i denerwowało, potem wytłumaczyłam sobie, że skoro tak jest, to znaczy, że tak ma być i że z pewnymi sprawami trzeba się uporać, zanim będę mogła wrócić na pełen etat, że tak powiem, do biznesu. A stęskniłam się za nim bardzo. Lekcja z tego dla mnie jest taka, żeby jeszcze bardziej, jeszcze szybciej umieć poddawać się fali. Jeżeli jest to fala niezależna ode mnie, różnych życiowych rzeczy, którymi po prostu trzeba się zająć, to nie frustrować się, że ja mam biznes, jeszcze muszę to, jeszcze muszę tamto i nie nakładać sobie za dużo na głowę, tylko ze spokojem i z zaufaniem w mądrość wszechświata przyjąć to, co jest, wziąć to, spokojnie zrobić i zaufać, że i ta fala przejdzie i wszystko się wyrówna. Jest to dla mnie lekcja cierpliwości, wytrwałości, zaufania i respektowania czasu, który jest potrzebny na różne rzeczy, nie tylko na biznes. Respektowania również swojej energii, swojej witalności, respektowania siebie i nie opowiadania sobie historii, że mogę wszystko. I jedno, i drugie, i trzecie, i dziesiąte. Bo tak naprawdę to często w jednym czasie mogę jedno. W związku z tym, że jestem no właśnie, nie chcę używać tego słowa do tyłu, albo opóźniona, albo z długim ogonem zadań. Jestem albo byłam w innym rytmie pracy przez jakiś czas. W związku z tym podjęłam decyzję, że kurs WYSTARTUJ jako coach, który miał zacząć się w lutym, a do którego rekrutację normalnie prowadzę w styczniu, rozpocznie się o miesiąc później, czyli w marcu. Więc jeśli na niego czekasz, to poczekaj jeszcze troszkę, bo jeszcze parę tygodni i na pewno się odbędzie. Jednakże chciałabym tą rekrutację i nabór do tego kursu i zresztą przygotowanie tego kursu, bo tam też planuję fajne zmiany, przygotować w taki rzetelny, spokojny, normalny sposób, w dobrym rytmie, w dobrym i dla Ciebie, i dla mnie. A teraz wracając do planu na następny rok. Uwielbiam ten moment, kiedy zazwyczaj właśnie między świętami a Nowym Rokiem wychodzę sobie do jakiejś fajnej, inspirującej kafejki, do nowego miejsca, które natchnie mnie trochę nową energią i siadam sobie z dużą kartką papieru i z kolorowymi mazakami i z różnymi przyborami i zaczynam planować nowy rok. Co roku robię to troszeczkę inaczej. Mam pewien swój rytm, ale też dokładam różne elementy. W tym roku jeszcze tego nie robiłam, ale właśnie się do tego zamierzam i zapisałam sobie tutaj całą właśnie kartkę pytań i inspiracji przygotowującej mnie do tego planowania. Więc pytania, które ja sobie chcę zadać, zanim zacznę tworzyć wizję tego biznesu na następny rok, są takie. Po co tu jestem? Właściwie po co mi to wszystko, prawda? Po co tu jestem i co ja tutaj robię? Po co ja to robię? Po co ja robię ten biznes? Odpowiedź niby znam od lat, ale ta odpowiedź zawsze minimalnie jakoś się zmienia z roku na rok. Tam są nowe jakości, dochodzą. Zobacz, dlaczego ty tutaj jesteś? Po co ci to? Po co ty chcesz robić ten biznes? Pytanie numer dwa. Co mi się marzy? To jest takie dosyć szerokie pytanie, ale pytanie otwierające taką energię pragnienia czegoś. Jak sobie zadaję to pytanie, co mi się marzy, to od razu intuicyjnie pojawiają mi się pewne jakości, pewne możliwości, pewne pragnienia. Warto je sobie zapisać. Kolejne pytanie numer trzy to jaką nową jakość być może chciałabym wnieść do swojego życia, do swojego biznesu, na rynek? Co nowego chce się przeze mnie urodzić? Pytanie numer cztery. Do czego zaprasza mnie życie, biznes, wszechświat?
Do czego mnie zaprasza? Do bycia kim? Kolejne dwa pytania wyciągają wnioski z tego, co było. Czego chciałabym więcej? Jakich jakości, jakich ludzi, jakich klientów, jakiej kreatywności? Czego chciałabym więcej? I czego chciałabym mniej? Robienia czego? Pracy z jakimi klientami? Pracy z jakimi tematami? Jakich relacji, jakich interakcji, jakich zadań? Co decyduję się amplifikować, czyli wzmacniać, umacniać, rozbudowywać w związku z tym? A czego decyduję się nie powielać, nie robić już więcej? Na podstawie tych pytań i być może dodatkowych pytań, które urodzą Ci się podczas tego całego procesu i notatek sporządzonych w odpowiedzi na nie, możesz zacząć tworzyć sobie fajną wizję. Czyli mój rok dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie wyglądał tak. To chcę mieć, to chcę robić, w takiej jakości pracować, taką markę budować, takich mieć klientów, takie mieć produkty, takie mieć usługi. Wizja to jest coś, co wydobywa z ciebie twoje pragnienia i twój obraz tego, do czego dążysz. Ja ją rozpisuję sobie jako takie trochę opowiadanie o sobie i o swoim biznesie na przyszły rok. Kiedy czuję, że to mam, to dopiero wtedy przechodzę do planu. Czyli teraz przekładania tego na tabelkę Excel. Na jakie produkty, usługi, na jakich i na ilu klientów decyduję się. I tutaj moja osobista zasada, którą się kieruję, która mi bardzo dobrze działa i zobacz, czy to jest również twoja, to jest zasada minimalizmu. Mniej produktów, ale staranniej, lepiej dopracowanych. Mniej usług, mniej godzin pracy, ale za to w pełnym skupieniu. Produkty, usługi, klienci to jest taka pierwsza część twojego planu. Pod spodem musisz mieć plan wykonawczy. Żeby się to zadziało i żeby to się zadziało w takim stylu, jakim chcesz, to jaką markę chcesz budować? Jaki marketing chcesz prowadzić i jaką sprzedaż? Bardzo konkretnie strategie, które wypełnią Ci taką praktykę i sprzedadzą Ci te produkty, które chcesz sprzedać.
Realistycznie. I to, co jest dla mnie ważne w planie, to jest coś, co nazywam ramy i styl. Bo bardzo łatwo, przynajmniej dla mnie, jest zaplanować sobie mnóstwo rzeczy do zrobienia, mnóstwo produktów do rozwinięcia, mam mnóstwo pomysłów i potem nie mieć czasu realistycznie tego zrealizować. Więc ja bardzo staram się przypomnieć sobie właśnie tym, tą taką trzecią częścią planu, w jakim stylu ja chcę pracować. Czyli ile godzin tak naprawdę, w jakich ramach, w jakich godzinach ja chcę pracować i czy z językiem na brodzie, czy nie. Styl, który ja wybieram na ten rok i w ogóle w życiu, to jest minimalizm, prostota, lekkość i swoboda. Ta swoboda, którą doceniłam właśnie w ostatnim okresie, kiedy miałam armagedony życiowe różnego rodzaju i mój biznes pozwolił mi na to, żebym mogła przejść na tryb działania taki minimalistyczny dla biznesu, a z kolei mocno dający mi energię do załatwienia życiowych spraw. Czego ty chcesz w tym roku? Czego ty sobie życzysz? Jaki ty chcesz mieć wpływ? Co się tobie marzy? Zobacz, czy moje sugestie i pytania pomogą ci otworzyć swoje, swój kranik z inspiracją wewnętrzną i pozwolić na przepływ energii przez ciebie, żeby dowiedzieć się sama o sobie, czy sam o sobie tego, kim jesteś, czego chcesz i pozwolić sobie na taką prawdziwą realizację tego.